Gro! Nie strasz mnie! Ahoj wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale Moje Kochane Zbłąkane Duszyczki. Leon sobie ćwiczy jogę, bo co innego stary dziad mógłby robić, bo mu zabraniam ćwiczyć na bieżni. A jak widzieliście na początku, to dostałam informację, że zbliża się do końca swoich dni i ja się nie zgadzam, tak nie powinno być. Dziadzie, przestań! Nie ma, absolutnie nie ma mowy, żebyś ty teraz cokolwiek ćwiczył. Nie, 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 nie. Śniadanie zrób. A, ficjaty ze szpinakiem. Wszyscy będą aprobować. W ogóle tak, papcio Mróz nam przyszedł na parcelę, bo już tego nie nagrywałam, bo ten odcinek by serio był za długi. I w sumie tak, Ridia i Cecil dostali prezenty. Ridia dostała karaoke, więc w ogóle cudownie, kiedyś je gdzieś postawimy. A Cecil dostał, sugestia, że chyba jest jeszcze bardzo malutki, bo dostał małe klocki, ale w sumie cieszył się z tego, więc... I w sumie mamy jeszcze stos prezentów, więc myślę, że każdy sobie może ten prezent otworzyć, bo papcio Mróz nam tych prezentów dołożył, więc myślę, że spoko. No, znowu jakiś syf, no nie. Byłaś zła w tym roku po prostu. Nie rozumiem tego, bo ona ma łowczyni burz, ale ma, że się boi burzy. To jest dziwne i mi się to nie podoba. <laughs> Co się zepsuło? Cecil, ty naprawdę będziesz nam wszystko niszczył teraz? Dobra, ogólnie, bo Lunek ma dzisiaj wolne, więc z tej okazji pójdziemy sobie po groby jako Firiona i Senpaja, bo wypadałoby w końcu. Jako czemu wy macie strach przed burzą z piorunami, jak wy macie, kurde, tą cechę wykupioną? Nie rozumiem. Chcesz podkraść prezent. Dobra, podkradnij sobie prezent. To jest zabawne, burza z piorunami, ale fajnie księżyc wygląda. No, ale że burza z piorunami, ale śnieg pada. Jakoś, nie wiem, może to jest możliwe jakoś logistycznie. Lunek! Lunek, dlaczego ty wychowałeś psujów? Dlaczego ty wychowałeś takich psujów? Wytłumacz mi to. Co dostałeś? Sztalugę dostaliśmy. Okej. Nie ogarniam. Co ty robisz? Aha, idziesz się do brata podokuczać? No pogadajcie sobie w sumie. Proszę pani od PR-u, proszę pani polityk, proszę iść do pracy. A ja ci kazałam tutaj ćwiczyć i nie zdążyłaś zjeść, jejku, biedna, przepraszam cię. Idź po jedzenie. Jerry, ty znowu będziesz szedł, Jerku, czy wy go możecie, kurde, prawilnie, czy ty go możesz przeprosić po prostu? Przeproś go. Kain, kurde. Kain, ty dupo. I go nie przeprosisz, świetnie. Sobie fajnie to wygląda, że jeden idzie w czerwonym mundurku, a drugi w niebieskim. Jej, pozbyliśmy się wszystkich. Skoro ty już tu jesteś, no to idziemy. Odwiedzimy Minwu i jego rodzinę. No aż i spiesałam.
Ojery, i tu pada i w ogóle. Dobrze. Domek jak stoi, tak stał i bardzo dobrze. Zapukaj do drzwi, proszę. A, to jakieś zaczęte jedzenie. Okej, dobrze, czyli to jest grób. To jest Firion. Dobrze, <laughs> chociaż tyle dobrego. Minimalnie się tutaj zmieniło. Mam nadzieję, że Simes się nie gniewasz, ale przez to, że właśnie rodzina się tu rozrosła wcześniej, to musiałam trochę tu ogarnąć, żeby mieli trochę miejsca, więc z faktu, że nie chciałam ruszać w ogóle bryły, to zrobiłam im po prostu piwnicę i w piwnicy wygląda mniej więcej tak. No jest to może jakoś super urządzone, ale z drugiej strony no ja w tym <laughs> miejscu nie gram, więc po prostu mają, to jest ten zestaw do karaoke przeniesiony, jakiś parkiet i tego typu rzeczy, więc w razie czego imprezkę można zrobić. Tu docelowo była sypialnia, jest Minwu jego żony, a to jest ich synuś, który chyba bardzo domaga się uwagi. Słodziak. Mamy Firiona. A gdzie jest Senpai? Gdzie jest Daichi? Bardzo bym chciała mieć jego grób i nie podoba mi się, że chyba jednak nie mamy. <laughs> Aha, wy się nie znacie. Dobra, spróbuj się przedstawić. Kurde, no. No. Znaczy dobrze, ważne, że jest Firion, bo jednak on jest główny i ważniejszy, jeśli ma być szczera.
Sul Sul! What's up, I mean?
No nie rób z siebie idioty. <laughs> Wiesz co, idź może pogadać z tym, z Minwu. Dawno się nie widzieliście. Co wy robicie? Aha, wy się boicie burzy? Dobra, podziel się z teoriami spiskowymi. A ty do pracy idziesz, Jery! Oni tacy przerażeni przez burzę, no kurde. Może dzieciaki poznasz? O, Tania właśnie idzie. Powinna iść być w szkole, ale nieważne tam. Przyjaźnie, przyjaźnie powitaj może swoją kuzynowicę. <laughs> Ciężko to nazwać. No ale spoko, ten se uciekł, więc... Ojejku, całusek, jak słodko. No dobra, ale jakoś sobie żyją. Dlaczego ktoś ma na imię, kurde, polskie? Jeszcze Genowefa, kurde, kto tak dzieci nazywa? Ale nie mam pojęcia, co się stało z jego grobem. Znaczy, wow, cię panie, ale czepło. Znaczy, na szczęście mam moda, że... Znaczy, teoretycznie nie powinno nic uciekać z drzewa genealogicznego, ale na szczęście mam moda, który uniemożliwia to. Chyba. Nie, no dobra, będziesz cały czas. Ale i tak. Jest mi źle, bo bym chciała, żeby <laughs> mieć jego grób. No dobra, to będzie mieć go w wyposażeniu i... Więc jak tylko będzie okazja, to go odstawimy. O, tort zrobiony. No jejku. Ten tort to dla nas? Ale to miło z waszej strony. Wiesz co, może skorzystaj jeszcze u nich z kibla. Ale w sumie tu widzę, że tradycja nadal jest, że jak przychodzimy do nich w odwiedziny, to zawsze jest jakieś żarcie. A Tania może nie powinna być już nastolatką, stąd te świeczki? Nie, jeszcze nie. No dobra, to zaraz wrócimy.
Może to wyrzuć chociaż, <laughs> żeby to... Ile to już tu stoi? Wiesz, jak jeszcze Firion żył. No jak no nie bój się kibelka, pieseł. Zaraz, piesku, wracamy. Spokojnie, kochanie. No dobra, to nic tu po nas, wracamy do chaty. Ważne, że mamy grób Firiona, ale szkoda, że nie ma grobu Dejciego. Co to za randomowe dzieci znowu ukradłeś? Dzieci z portalu. Co ty, właśnie, może postaramy się o jakiś awans u ciebie? Że faktycznie, a może idź z piesem pobiegać, bo tu już chyba nie ma burzy. A jest. Ale póki co nie ma, więc możecie iść pobiegać. Niech się postara raz w swoim życiu, że miał awans. A potem może jakiś obiad ogarnąć. Co? Co takiego? Dopływ prądu do twojej parceli został odcięty. Firma Energetyczna Graba z góry przeprasza za wynikające z tego niedogodności. Jest nam przykro, choć nie szczególnie. What? Ale czemu? Nie wiem, coś walnęło nam w ten? Ale czemu odcięli prąd? W sensie nie możemy nic wykwintnego ugotować, ale o co z tym chodzi? W sensie, że przez tę burzę mamy odcięty prąd? Przecież płaciliśmy rachunki. Ej, nie rozumiem. Ej, dlaczego? Dlaczego mamy odcięty prąd? Ale ja nie rozumiem, dlaczego? Jejku, Kain by się schował, on jest takim cwaniakiem. O nie! To można ten? Kain szybko wsuwa się pod trybuny, wciskając się w małe, zaciemnione miejsce. Niestety leżenie w cieniu jest nieco za bardzo odprężające. Budząc się Kain widzi <laughs> tego im trenera. Teraz wszyscy będą patrzyli, jak Kain kończy swoje okrążenia. Ojej, biedne dziecko. Ale ja nie rozumiem, czemu nam prąd odcięli. <laughs> Kurde. Ja pitole, naprawdę nam odcięli prąd. Jak to się stało? Lunek, jak to się stało, że prąd odcięli? Odporność fizyczna na 4. poziomie, okej. To może wracajcie już. Ale ja nadal nie rozumiem, dlaczego nam prąd odcięli. Rachunki zapłacone, wszystko jest, wczoraj było. Nie możemy. Ja nie rozumiem tego. Znaczy, ja podejrzewam, że to jest kwestia burzy czy coś, ale what the heck? Może pizzę Lunek <laughs> zamówi? O kurde, jak nie możemy nic specjalnie ogarnąć, to chyba trzeba będzie zamówić pizzę. Kandyjska pizza z bekonem, pepperoni, dobra, słodką kukurydzą, żeby dziecko nie narzekało, ale ja nie mogę. I dlaczego my nie mamy? Cześć, Sarucha. Jaki kitku śmieszny. Z ogonkiem śmiesznym, krótkim. Oczywiście, że ty idziesz do nas. Pewnie chcesz naszą pizzę. Jestem przekonana, że ty się dowiedziałaś, że Lunek chce zamówić pizzę i dlatego przylazłaś. Jesteś podstępną żmijką. Aw.
Garnoosh!
Dobra, zamów tę pizzę. No joj, <laughs> jak się pieśko ucieszył, że przyszłaś.
Gipayun, Taruka. Rabini Jabid, Turp System.
Ta pizza jest w drodze, spoko. A, pizza <laughs> latała przed chwilą, spoko. Weź pizzuchę. A ty już możesz stąd iść, wiesz o tym. Zdajesz sobie sprawę. Dostaliśmy pizzę. Chyba, że ty znikniesz w portalu.
Bo właściwie skąd ty przyszedłeś? A przyprowadź sobie. Co, ty już zła jesteś od rana? A, sobie się załączyło, dobra. O, pisz gniewnie, bardzo dobrze. Weźmiesz prysznic, właśnie pustkostworki ci trzeba kupić, skarbie. Aha, przecież my nie kupimy ci pustkostworków, bo nie mamy prądu. Kto to jest? Dlaczego ty masz polskie imię? Wytłumacz mi to. A jak ty się ogarniesz, to możesz wyzwać na ten, wystaw pustkostworka do walki. I możesz z tą nową sobie pod... Aha, nie ogarnęłam. Który? Dobra, nieważne. Bo ty jeszcze musisz tak, jeszcze musisz 3 walki ogarnąć. Pokaż, pokaż po prostu, pokaż jak te emocje z ciebie schodzą, wychodzą i w ogóle. Bycie nastolatką nie jest łatwe. Ale to działa bez prądu. To jest bardzo ciekawe. No dobra, możesz wpaść, Kaleb, spoko. Jesteś taki jakby przyjacielem rodziny <laughs> od dawien dawna. Dobra, to jeszcze popiszesz sobie gniewnie i będzie spoko. Ej, dziecino, dziecino. Dobra, a jak sobie popiszesz gniewnie, to sobie pójdziesz pograć na... A nie, ty sobie nie pójdziesz pograć. Fuck, ja nie rozumiem nadal, dlaczego my nie mamy prądu. Czy to coś w komunikatach było, że mi prąd wyłączają? Bo ja nic nie rozumiem. No nie, to serio musi być wina tej burzy. Ja pito. Ja nie wiedziałam, że to jest w ogóle możliwe, no nie, ale... I laska cię pokonała. Oh no. Pokażająca porażka, winy za tę przegraną nie da się zwrócić na lagi. Cecil poniósł drugą stojącą porażkę w związku z zwykle silnym przeciwnikiem. No tak to czasami się działa. Dobrze, to jeszcze 2 razy i będzie dobrze, będzie cacy. A właśnie, możesz sobie pójść... Nie, nie pójdziesz sobie słuchać muzyki, bo nie ma prądu, kurde. Ale możesz sobie coś poczytać. Kształty. Dobra, to dzieci, no, ty jak zjesz, to jeszcze musisz, ty musisz rewanż, ty musisz rewanż. A, to ja mogę jednak z dorosłymi. Czekaj, bo ty jeszcze nie ten. Mogę, dobrze, to działa i bardzo dobrze. I tak trzymać. <laughs> Aha, ty sobie wzięłaś wampiryczną książkę, spoko. A co ty potrzebujesz to jeszcze? Aha, logikę ty potrzebujesz. Spoko. Możesz sobie spędzić czas z żoną. Ma to sens. To jest jeszcze wcześnie. Idź sobie kawę zaparz. A nie, nie zaparzysz. <laughs> Jery, no kurde, nic bez prądu się tu zrobić nie da. Dżemka to jest dobry pomysł. Dobra, bo my się tu musimy streścić trochę, jeśli chodzi o to, ale jak my nie odzyskamy prądu, to ja nie wiem, co ja <laughs> zrobię, Jery. Ale dlaczego my nie mamy prądu? A, idziesz oglądać walkę, idziesz kibicować wnukowi. Bardzo dobrze, dajesz, Leon. Pokaż swoje wsparcie, jednak ty też miałeś pustkostworka. To potem możesz dziadka wyzwać na pojedynek. Jeszcze dziadek weźmie swojego pustkostworka jednego jedynego.
Chcę, żebyś miał zakończony etap. Bo ogólnie tak ku przypomnieniu, oni w następnym odcinku już będą nastolatkami, więc ja się faktycznie muszę trochę streścić, jeśli chodzi o ich aspiracje. Oje, o tej, a jaki on jest pewny siebie, gnojek. No dokładnie, pokaż, kto tu rządzi. Ale fajny domek zbudowałaś. Jaki śliczny. Mała cegła. Tej, jaki on jest pewny siebie, gnojek. No po prostu staruch pierwszy raz w to gra. Za twojego dzieciaka to nas nie było stać na takie zabawy. Ale miałeś kartę pustkostworka. A jednak dziadek cię pokonał. Ojej, <laughs> jak się jeszcze cieszy, pokonałeś mało lata. <laughs> Ale się zaliczyło, dobrze. 20 razy masz się wymienić pustkostworkami, no chyba was pogrzało. Kiedy ja mam to zrobić? Dobra, jutro zostajesz w domu. I po prostu, jak kocham te aspiracje customowe, to po prostu szlag mnie trafia, że czasami tu trzeba zrobić coś, nie wiem, 20 razy, 30 <laughs> razy, no po prostu. Znaczy, wciąż to jest lepsze niż kop w poszukiwaniu skarbów 20 razy, bo moja zmora. To pewne, że oni nie odczuwają tego braku prądu, znaczy ja bardzo odczuwam. A ta pizza jeszcze się nadaje? A shit. Weź kawałek szybciutko. Może zdążysz zjeść. Dalej, bo zaraz się zepsuje. Ridia, to zaraz będzie zepsute. Zjedz to. Ridia, kurde! Ridia. To potem będziesz jadła zepsutą pizzę. Czemu nie jestem zaskoczona, że Cecil ma etap buntowniczy?
Saba Fenirsh.
No nie mówcie, że potwora mamy, Ridia. Idź im opryskać potwora.
Gazoo. Haha.
Tylko nie mów, że ty idziesz budzić Nie idź budzić, nie budź ojca. Nie, mój drogi, nie budź ojca, absolutnie nie. Siora wam pójdzie opryskać potwora, bez obaw. A, on jest wredny i złośliwy. A, co, total, cały Kain. Mimo że jego <laughs> charakter na to nie wskazuje. Nie będziesz budził rodziców. Wieku, macie siostrę. Wasza siostra się nie ten.
Ima im.
Nie budź ojca, no kurde, człowieku! Uspokój się. Przytul pieseła. Dobra, może ja na chwilę wyjdę i może ten prąd im wróci, jak ja wejdę i wyjdę, bo ja nadal jestem skonsternowana. Okej, i jak tam z prądem? Czyżby prąd wrócił? Wrócił, okej, dobrze, trzeba było wejść i wyjść i jery.
Co się stało? Jaki pierwszy śnieg? Jak ty śniegu nie widziałeś? Jaki pierwszy śnieg? No kurde, wy mieszkacie gdzie jest dzieciaki. Wracać mi spać, kurde, a nie. O, patrz, śnieg! Nie widziałem go nigdy wcześniej, mimo że był tu jeszcze wczoraj. Jerek, dobrze, że wrócił prąd. Więc uznajmy, że to faktycznie była wina tej burzy. Naleśniki zrób dla wszystkich, może wszystkim <laughs> będzie milej. Okej, ty potrzebujesz trochę tutaj rzecz. A wiesz co, ty potrzebujesz do tego? Charyzmy, umiejętności literackie potrzebujesz. Dobra, to pójdziesz poćwiczyć sobie umiejętności literackie, spoko. No weź sobie wolne może dzisiaj. Ty już tak jesteś taki stary, że muszę ci kupić lepsze łóżko, żebyś się lepiej wysypiała. Dziecko, są priorytety. Są rzeczy priorytetowe. Najpierw idziesz siku, a potem idziesz jeść. No ty to samo, no matka naleśniki zrobiła, ale nie, no wy musicie, kurde, iść po swoje różne dziwactwa. Co chłopaki? Wy sobie weźmiecie dzisiaj wolno od szkoły. To dzisiaj się wami zajmę. Tylko jak zrobić? Wymień się pustkostworkami. Chyba że to faktycznie musi, właśnie muszę ci te kupić. 2 pakiety, bo wczoraj <laughs> się nie dało, ja zapomniałam zupełnie. Dobrze. 5 i jeszcze jeden za wczoraj. To zaproś tę babę. W sumie zaproś sobie kobiet 3. Kuzynkę też. Kuzynkę trzeciego rzędu chyba już możesz za ten. Dobra, to ty 5 godzin sobie tutaj ogarniaj. A ty sobie odpoczywaj. Okej, jesteś. Pokaż to w ogóle się, panno. Może nie będziesz taka zła, warto cię brać pod uwagę na przyszłość. O, zaproponuj wymianę pustkostworków. Bardzo dobrze. A zaproponowałeś tę wymianę? Ja wiedziałam, że to nie będzie proste. Okej, dobra.
Ibadao.
No, dementatora. Okej, cacy. Dobrze. To z każdą może po 5 <laughs> i będziemy mieć zaliczone. Chyba że mogę to zrobić tylko raz. A nie, chyba mogę więcej, dobra. Dobra, już i tak nie bajeruj. Tamowanie wycieku. O nie, ktoś namiętnie opisuje w internecie nową zawartość do gry. Jer, znowu to samo, dobrze, potwierdź to tam. Straciłaś? Co? Że są wściekli, nie mogą wierzyć, że on tak długo trzyma ich w niewiedzy, byli jej najwyższymi fanami. Tam walcie się. O, nice, dobrze. Dobra, no dalej wymieniaj się. Co jest z tobą nie tak? A, nie wiem, co kliknęłam. Słucham, to kosmici. Lunew odebrał sygnał radiowy zawierający skomplikowaną, powtarzającą się sekwencję pochodzącą z najdalszych zakątków przestrzeni kosmicznej. To wyraźny znak, że gdzieś tam istnieje inteligentna forma życia. Poinformowanie o tym wydarzeniu szefa z pewnością uruchomi lawinę biurokracji, która na długo przykryje odkrycie. Z drugiej strony, jeśli Lunew zdecyduje się dać cynk mediom, odpowiedzialność za popchnięcie sprawy nabierze wagi rządowej. On sam zyska rozgłos jako pierwszy sim, któremu udało się nawiązać kontakt z nową rasą kosmitów. Ne, jolo! Zdegradowany. Ne, trudno się mówi, wiedza to potęga. Wymień się. Co my tu mamy jeszcze? Yorkier. Dobrze, 7. poziom.
Dobra, nie gadajcie, tylko podejdźcie gdzie potrzeba, bo potrzebuję was tam wszystkich w jednym miejscu, żeby mogła się <laughs> powymieniać z każdym po kolei jeszcze. Nie ma tak jak zbiorowe wagary, żeby powymieniać się pustkostworkami, no nie? Jery, co tu się dzieje? Ayumi sprawnie porusza się po meandrach polityki, ale niespodziewany wypadek może wstrząsnąć jej życiem. Współkandydat gubernatora jest zamieszany w śliską sprawę i musi zrezygnować z ubiegania się o stanowisko. Gubernator zaproponował, by Ayumi zastąpiła jego kolegę. To dowód, że jej kariera polityczna nabiera rozpędu. Czy Ayumi jest gotowa objąć tak wymagające stanowisko? Jasne, że tak. Ku przygodzie Ayumi decyduje się na dołączenie do kampanii skojarzenie z znanym kandydatem na pewno pomoże wzbudzić zaufanie elektoratu. I tutaj jest pewien haczyk. Ayumi musi wziąć udział w debacie zastępczej gubernatora, która rozpocznie się za kilka minut. A bo dobrze zaprezentowała się w tak ważnym momencie. Pięknie. Dobrze. O, dobra. Przylazłaś wreszcie. Dobrze, proszę się tutaj wymieniać. Ale to jest upierdliwe, ja pitole. Ale przynajmniej jestem w stanie to zrobić tak po prostu. Coraz lepiej tak trzymać. Masakra i tak. Już nie gadaj. Ja chcę tylko pustkostworki, ja tylko po to je tu zaprosiłam. Ja bym chciała to dzisiaj skończyć. No diery. Uff. Za dziecko. Będziesz narzekał teraz. Po prostu. Jeszcze 7 razy dalej. Co, już nie chcesz z nim? Już nie chcesz z nim wymieniać. Dobra, faktycznie tu trzeba kombinować. To teraz ją pomęczymy. Cecil, gdzie ty idziesz? Wracaj mnie tu. Cecil, kurde! Chodź tu! A rany, czemu ty idziesz siedzieć? No kurde. Ja cię do więzienia wsadzę kiedyś. To nie jest moja wina, że ktoś sobie wymyślił, że to 20 razy musi być. Jakby nie mogło być 10. 10 to też jest bardzo dużo. A, cacy, dobrze. To marsz rysować. Pojazd se idź narysować. Jere, cały dzień mi na to zleci. Jeszcze nie, jeszcze 4 razy z tego, co dobrze liczę. Ja cię nie zapraszałam tutaj, żebyś ten... Przestań siedzieć, idź. 4 razy zostały, dziecko, już proszę. A ty mógłbyś zrobić jedzenie w ogóle. Tak nic nie robisz, dziadzie. Pozwoliłam ci zostać w domu, więc proszę obiad podać. Czy ty możesz przestać gadać z ludźmi, tylko iść zrobić, wymieniać się pustkostworkami, a rany. Babo, resetuj. Nie ma komputera, póki nie dasz pustkostworków. Gdzie ty idziesz? No przecież musisz rzeczywiście zmienić miejsce. 2 razy, daj 2 pustkostworki, babo. To nie wiem, zacytuj postać z kreskówki, potem jeszcze raz jej zapytaj. A jednak się zgodziła, jak chwilę z nią pogadaliśmy normalnie. Dobra, tego cieplika. Ja ci kazałam coś innego zupełnie zrobić, ale ty mnie jak zwykle nie słuchasz, gnojku. Jesteś paskudnym gnojkiem. Ja ci serio muszę kupić lepsze wyro.
Czekaj, weźmiesz prysznic, to sobie to wypijesz. Co to jest? Aha, pudełko po pizzy. Wypij to sobie. Potem to zjesz. Ja pitole. Po prostu ja mam ochotę te simy ukatrupić czasami. Proszę już się bawić. Proszę. Już wymiana pustkostworków i potem wypad.
Mikos.
Hier, dziękuję. I teraz wypad i nigdy więcej tu nie wracaj. Weź co, bo ty jesteś paskudnym złośliwcem, to możesz iść potrolować na forach. Ty miałaś iść do domu, wiesz? My cię tu już nie chcemy. Wyślij do domu, proszę. A ty możesz dołączyć do gry, jak potrzebujesz tak bardzo. Aha, ty potrzebujesz z jakiegoś powodu jogi. No dobrze. Okej, dobrze. To tym pięknym obrazem grających dzieciaków, jeden znudzony, druga spięta, bo za dużo szkoły, wiadomo, będziemy dzisiaj podsumowywać odcinek. No tak, chłopakom wruszyłam dość mocno te aspiracje, ale 20 razy wymieniania pustkostworków, nigdy, kurde, więcej. No, dobra, więc Cecil jest małym wredziochem, aktualnie chce się buntować przeciwko rodzicom, w sumie absolutnie mu się nie dziwię. Kain za to jest też wredziochem drugim, ale w sumie cholera wie dlaczego, ale w sumie obaj są siebie warci. Więc w następnym odcinku dowiemy się, jakie nastolatki z nich wyrosną. I jeszcze będzie Sylwester do tego wszystkiego, więc ogólnie fajnie. I będziemy się dalej bawić z naszą rodzinką, wiadomo, no nie? Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Przypominam o kanale na Discordzie, link w opisie, zapraszam Was serdecznie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye!